Marzec. A co się stało w marcu? W marcu skończyłam trzydzieści lat! trzydzieści. Dużo, mało, nie wiadomo. trzydzieści to taki wiek, że jesteś za stara na bluzę z kapturem, ale za młoda na taki sweter z guzikami. Nie wiem, no trzydzieści lat. Co się działo u nas w marcu? W marcu mieliśmy na stole dziesięć nowych gier. Dwie doszły do nas wczoraj, ale już wiedziałam, że one będą, bo to były moje prezenty urodzinowe, które dopiero wychodziły w kwietniu, także o nich będzie w kwietniu. A te dwie to Maglev Metro i Galaxy's Most Wanted, czyli nowy dodatek do Marvel Champions, ale to są kwietniowe gry, to dopiero za miesiąc. A co było w marcu? W marcu była E R A ze wszystkimi dodatkami, E R A Medieval Age, czyli gra, w której rzucamy kośćmi, układamy budynki na planszy, czyli takie trochę roll and write, ale bez rysowania, czyli coś już mamy dla nas jakby zrobione. W tym wypadku są to przepiękne, trójwymiarowe, plastikowe budynki, które są totalnie niepotrzebne, ale gdyby ich nie było w tej grze, to bym jej nie chciała. Mała gra Coldest Night, czyli najzimniejsza noc, w której staramy się przetrwać najzimniejszą noc. Jest to gra karciana, w której nie możemy się ze sobą zbyt komunikować, czyli coś dla fanów survivalu, dla fanów samotnej wyspy i The Mind. Był również Flourish, czyli tajemniczy ogród, który wyjdzie niedługo w Polsce. Jest to gra karciana, przepiękna gra z niesamowitymi elementami, które są zupełnie niepotrzebne. Gra o bardzo prostych zasadach, bardzo, bardzo prostych zasadach i bardzo, bardzo, bardzo prostych zasadach, bo ma kilka trybów. Niestety, no jest to gra, która będzie u nas lądowała na stole tylko i wyłącznie z ludźmi, którzy nie grają w planszówki, z bardzo takimi nowicjuszami, żółtodziobami, albo z ludźmi, którzy są bardzo w temacie ogrodnictwa. No trochę się zawiodłam. Kolejne było Red Rising od Stonemaier Games i to jest niesamowita gra. Nie dość, że jest przepięknie wydana, my mamy edycję kolekcjonerską, ona różniła się paroma małymi elementami, ale ja jestem jednak taką osobą, która lubi takie elementy, która lubi trochę złota na kartach, która lubi metalowe elementy gry, także no Red Rising to jest gra karciana, w której będziemy starali się zdobyć jak największą liczbę punktów. Um, sami decydujemy w sumie o tym, kiedy ta gra się kończy, bo ma ona trzy warunki zakończenia gry, no i trzeba te warunki spełnić, żeby ta gra się skończyła. Także my sami trochę manipulujemy tym i wiemy, kiedy chcemy, żeby ta gra dobiegała do końca, a kiedy chcemy ją trochę przedłużyć. Gra jest przepięknie wydana. Na pewno jest takim smaczkiem to dla tych, którzy czytali książki, bo jednak seria Red Rising jest no, bardzo taką sporą serią, która rzeczywiście ma swoje grono wielbicieli. Ja dopiero zaczęłam czytać pierwszą książkę i nie mam za bardzo czasu, nie miałam, żeby czytać więcej, ale teraz mamy długi weekend, więc może do tego usiądę. Red Rising łączy ze sobą proste zasady, świetne wykonanie i bardzo ciekawą tematykę. Zapraszam Was tam do linku na dole, jeżeli chcecie się o niej dowiedzieć więcej. Była również zapowiedź Boogiemana, który ufundował się w trzydzieści minut na Kickstarterze i to jest gra niby rodzinna, niby takie trochę Mansions of Madness dla młodszych, ale no tam są rzeczy typu wysysanie duszy, więc nie wiem, czy to do końca wszystkim będzie pasowało, ale gra jest przepiękna, ma miniatury, ma świetną kreskę, jeżeli chodzi o grafikę. Sprawdźcie sobie pod spodem, czy takie coś Wam pasuje. No i oczywiście my się pobawiliśmy trochę w nagrywanie głupiego filmiku z przebierankami, a jak to wyszło, to już zostawiam Wam do oceny. Była również fotosynteza z dodatkiem. Ja nie jestem fanką fotosyntezy. My fotosyntezę sprzedaliśmy bardzo dawno temu i przyszła do mnie taka okazja, czy mogę zrobić zdjęcia fotosyntezy właśnie z tym dodatkiem, z okazji tego, że wyszedł nowy dodatek. E, więc stwierdziłam, że czemu nie, tym bardziej, że Matt bardzo lubi tę grę i no, z ciężkim sercem ją sprzedał. Dodatek wnosi do gry całkiem sporo, dodaje nam księżyc, który też się przesuwa po planszy i ten księżyc odbija światło, które musi dojść do naszych mepli, bo nagle mamy meple zwierzątek, które mają specjalne umiejętności w zależności od tego, jakiego mepla wybierzemy. Gra ma swoje minusy, będzie o tym gdzieś trochę więcej. Zapraszam was, was również na Instagram, gdzie o tej grze trochę więcej pisałam właśnie przy okazji tych zdjęć, ale jeżeli jesteście fanami fotosyntezy, to Under the Moonlight na pewno Wam się spodoba. Wylądował też u nas My Little Scythe z dodatkiem od Stonemaier Games i jeszcze nie miałam okazji zagrać w ten dodatek, bo mamy na, na stole bardzo, bardzo dużo ostatnio, ale w ten weekend teraz to zagramy, tym bardziej, że jest to gra rodzinna, no bo jest to jednak gra skierowana dla dzieci, a my mamy w rodzinie, nie mamy wielu dzieci w rodzinie, ale mamy osoby, które nie grają w gry i które na pewno w My Little Scythe zagrają, bo albo już z nami grały wcześniej, albo im się takie coś spodoba, bo to jest takie wszystko fajne, słodziaśne. My Little Scythe to jest oczywiście dodatek fanowski, który został wyprodukowany przez Stonemaier Games i który ma wprowadzić dzieci właśnie w ten świat gier planszowych i moim zdaniem to jest świetna gra dziecięca, to jest świetna gra, w której mechanika Scythe jest zachowana na tyle, na ile się dało, naparzamy się ciastami z jabłek, no jest naprawdę niesamowicie, jest przepięknie, figurki są niesamowite i ja tej gry nie chcę oddawać, ja jej nigdy nie sprzedam, bo ja sama dzieci nie mam, ale no uważam, że taka gra musi u nas być w kolekcji, żeby właśnie nowicjuszy w to wprowadzić. No i też mamy dodatek Pie in the Sky, który wprowadza ten, ten wielki, e, wielkiego blimpa, który gdzieś tam się będzie przesuwał, wielki statek powietrzny, także o tym też będzie już całkiem niedługo. Kolejną grą był Genotype, który przyszedł z Kickstartera, no i Genotype zaskoczył mnie bardzo. Ja tę grę wsparłam z dwóch powodów, dlatego, że mi się podobała wizualnie i dlatego, że była o genetyce, bo nie mamy jeszcze takiej gry. No i okazało się, że to jest naprawdę bardzo dobra gra. Wykonanie jest niesamowite, ma przepiękne elementy. Powiem Wam o tej grze już całkiem niedługo, w większych szczegółach. Jest, trochę jest tam kombinowania, myślenia, ale to nie jest jakaś strasznie trudna gra. To nie jest gra z cyklu na przykład Trismegistus, ale na przykład przypomina mi tę grę właśnie dlatego, że ma manipulację kośćmi, ma te pięknie wykonane kostki um, i też jest drafting właśnie, do tego mamy worker placement, także no jest kilka fajnych mechanik w tym, wszystko jest bardzo krótkie też, bo ta gra ma pięć rund, także ona się nigdy nam nie będzie dłużyła, powiem Wam o niej już niedługo. Była też gra z nowej serii Exit, gdzie mamy puzzle w środku w pudełku i podczas rozgrywki co jakiś czas gra będzie nas prosiła, żeby ułożyć puzzle i na tych puzzlach będą różne wskazówki. Nam się takie coś bardzo podoba. Druga gra z tej serii już powinna u nas być chyba jutro.
Bo jesteśmy wielkimi fanami tej serii. Jeżeli jesteście, jeżeli lubicie escape roomy, to Exit powinien Wam się spodobać. Oczywiście nigdy nie wiem, czy Wam się spodoba, czy nie. Ale u nas to był pierwszy escape room w pudełku i naprawdę wywarł na nas świetne wrażenie. I to była ta z tą chatą w lesie, chata w lesie. No a tutaj to już jest bardziej rozbudowane, mimo że to nie jest nadal trudne. To jest nagle, ta, ta, ta gra była na takim poziomie bardzo przystępnym. To nie ma jakichś super trudnych zagadek. E, najtrudniejszą zagadką, z jaką się spotkaliśmy, tak trochę teraz off-top, to jest e, promo, które przyszło z Kickstartera, kiedy jeżeli wsparliście grę Cryptex, e, to przyszło promo, po prostu koperta z nazwiskiem waszym, zaadresowana do was, ale bez nadawcy, e, gdzie jest po prostu seria trzech chyba czy czterech różnych zagadek, które nam się jeszcze nie udało rozwiązać. E, nie ma żadnych wskazówek do tego, po prostu jest koperta pełna różnych rzeczy i trzeba się dowiedzieć, co, o co tam chodzi. Nie miałam jeszcze czasu, żeby ponownie do tego zasiąść, bo przy pierwszym posiedzeniu po dwóch godzinach nam się odechciało. Także ja się boję, co w tym Cryptexie będzie. Ale promo trochę nas zabiło. No i pojawiła się u nas Wenecja. Wenecja, która jednym się bardzo podoba, jednym się nie podoba w ogóle. Nam się podoba na większą liczbę graczy. Nam się gra super na trzy cztery osoby, natomiast we dwoje jest dość słabo i gra się naprawdę, naprawdę dłużej. To nie tylko nam. Rozmawiałam z kilkoma osobami już na ten temat i jest, zdania są podzielone dosłownie pół na pół. Są osoby, które życie by za tę grę oddały, są osoby, które stwierdzają, że jednak ten tryb dwuosobowy jest beznadziejny. Ja jestem właśnie po tej stronie. Na dwie osoby ta gra bardzo, bardzo mi nie leży, ale na trzy, cztery z kolei tak, więc wiem, że to będzie na takiej półce, że jednak no w dwie osoby nie pogramy. Marzec. W marcu był wywiad z Reinerem Knizią, to znaczy wywiad był w grudniu, ale dopiero w marcu został opublikowany z różnych powodów. Trzeba było dodać napisy, a jednak trochę tego tłumaczenia tam było. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Było dużo pozytywnych komentarzy, za co Wam bardzo dziękuję. Ja się polecam na przyszłość wszystkim, którzy chcą robić wywiady po angielsku, tylko dajcie mi jakieś też dobre pytania, bo samemu oczywiście mogłam zapytać kilka rzeczy, ale wszystkie pytania, które dostałam, były właśnie od naszej księgarni, więc e, ja się zgłaszam tutaj, ręka do góry, ja chcę robić wywiady. Jeżeli potrzebujecie kogoś, kto operuje językiem dość dobrze, to jestem tutaj do dyspozycji. Zdemonetyzowałam konto, bo stwierdziłam, że tak, po pierwsze nie zarabiam tutaj tak dużo, po drugie przyszły te podatki ze Stanów, że muszę wypełnić jakieś pismo i mi się po prostu tego nie chce robić, to nie jest tego warte, a po trzecie zaczęłam to traktować jako pracę, a to nigdy nie miała być praca, więc nie, demonetyzuję, nie ma reklam ani nic. Ja to robię tylko dlatego, że chcę to robić, a inaczej to się zaczyna robić strasznie e, kompetytywne, strasznie jest, e, straszna jest rywalizacja i we mnie się takie, takie budzi jeszcze większe FOMO, że oj, oni mają grę, bo jest w Polsce dostępna, a u nas nie ma, no bo teraz Brexit i oczywiście nic do nas nie dochodzi. No i stwierdziłam, że nie, nie ma, nie robię.
Nie robię i tyle, więc to jest hobby, nie ma reklam, wracam do mojej, mojej poprzedniej wersji tego wszystkiego i tyle. No i dostałam od Was kilka pytań, tak jak mówiłam, bo prośba i groźba, groź, gróźb się nie spodziewałam, jeszcze żadnej nie dostałam, chociaż jest kilka wiadomości na temat tego, że mam e, przestać mówić, jakbym była na speedzie, e, przestać e, marudzić i mam przestać w ogóle przestać to, co robię, bo przecież już jest kilka dużych recenzentów i co ja tu w ogóle robię. Jojczę w tej chwili, więc już przestaję. E, co robisz, jak nie grasz? Jak nie gram, to fałszuję.
I have this dream when I'm screaming underwater, while my friends are waving from shore.
Czytam książki, oglądam filmy, um, chodzę do pracy, ja spędzam bardzo dużo czasu w pracy, e, tworzę, ja lubię tworzyć różne rzeczy. Co to było? Ale no czas, cierpię na niedoczas. Skąd pomysł na Board Game Head? A hashtag otworzyłam dlatego, że bardzo mnie coś ukuło i to jest takie, tutaj wiem, że większość z Was stwierdzi, że to jest jojczenie, ale to nie jest jojczenie, to jest po prostu moja opinia na ten temat i proszę uszanujcie ją tak jak ja szanuję Waszą. Um, gdzieś się spotkałam na Instagramie czy na Facebooku z um, jakimś recenzentem czy recenzentką, gdzie dostali grę, mają bardzo dużo e, osób, które ich obserwują, e, dostali grę do recenzji, było jedno zdanie, które było chyba recenzją tej gry, bo było napisane: dziękuję wydawnictwu temu i temu za przysłanie mi tej gry do recenzji. I jest jedno zdanie. I gdzie jest ta recenzja? Ja się zapytałam nawet, gdzie jest ta recenzja. I nikt mi nie odpisał. I to chyba była ta recenzja. To jedno zdanie to była ta recenzja. I prze- zaczęłam przeglądać profil tych osób, bo to nie, to nie jest tylko jedna osoba. Zaczęłam przeglądać profil tych, tych kilku osób i stwierdziłam, że zdjęcia są bardzo takie sobie, jeżeli chodzi o Instagram. Nie ma w nich nic tak naprawdę, oprócz tego, okej, no pokazują grę, ale to nie są jakby dobrze zrobione zdjęcia, to są po prostu pyknięte zdjęcia telefonem, ustawiona gra na stole, może kilka jakichś fajnych ujęć, ale one są takie, no takie bardzo przeciętne, e, ale tych obserwujących jest masa. No i okazało się, że to dlatego, że te konta są prowadzone przez pięknych ludzi. I ci piękni ludzie pokazują się na tych kontach. I dużo komentarzy pod tymi zdjęciami było na temat ich ubioru, na temat ich figury, na temat e, twarzy, włosów i tak dalej. I to nie o to ma chodzić. Ja nie chcę, nigdy bym nie chciała, żeby to chodziło o to, ty, szczególnie u mnie, bo tu nie chodzi o to, że ja się niekomfortowo z tym czuję, że, że nie wiem, nie podobam się sobie, ale dlatego, że to ma być wszystko o planszówkach i to też za dużo zaczęłam teraz mówić o czymś, co nie, co nie jest planszówkami. E, dlatego hashtag BoardGameHead będzie zdjęciem gry. Trzymam je w rękach tak, bo jednak jestem osobą, ja prowadzę ten Instagram i nie chcę, żeby to było bezosobowe, ale mnie na tym nie widać. Widać moje ręce trochę, widać może kawałek mojego ubrania, ale no nie aż na tyle, żeby można było coś na ten temat skomentować, mam nadzieję.
Bo to ma być tylko o, gra, o grach. Także u mnie nie ma selfies, nie ma nie wiem czego. Mam, u mnie mają być gry, mają być zdjęcia tych gier, mają być, mam nadzieję, dobre zdjęcia tych gier i recenzje tych gier. Także teraz zaczęłam też recenzować gry na Instagramie i robię to w ten sposób, że podczas właśnie hashtagu BoardGameHead, kiedy wrzucam to zdjęcie trzymając pudełko i tych kilka fotek z rozgrywki, które są takie sobie, wrzucam tam jako, jakieś zdanie czy dwa, ale potem taka gra, która była właśnie w Board Game Head, będzie miała swoje dziewięć zdjęć i pod każdym z tych zdjęć będę mówiła o różnych aspektach tej gry, o plusach, o minusach i o wykonaniu i tak dalej. Także to wszystko będzie na Instagramie. No i Instagram też przeszedł teraz na wersję angielską właśnie, bo szczerze Wam powiem, nie chciało mi się tego pisać podwójnie. I to ten translator na, na tym, ten tłumacz na tym Instagramie jest taki sobie, więc stwierdziłam, że będę pisała po angielsku, dlatego że ja po polsku mówię o tych grach na kanale, a z kolei po angielsku one będą właśnie na Instagramie. I to tyle. Właśnie mówiłam, że ma nie być o ciuchach, ale ktoś mnie zapytał, skąd mam ciuchy. Jest geekowski sklep, E M P się nazywa, M I E M P i on robi ciuchy na przykład z Harry'ego Pottera, to on, on ich nie robi, to, to ta koszulka jest akurat z, z tego świata Harry'ego Pottera, z Wizarding World, ale oni mają ją w sklep, w sklepie, także jak komuś się nie chce tam jechać do tego miejsca, nie wiem dlaczego wam by się nie chciało wam tam jechać, jeżeli jesteście fanami Harry'ego Pottera, ale to można sobie właśnie przez internet kupić i tam mają z, z Gwiezdnych Wojen, z Wiedźmina i tak dalej. Ja kupiłam Matowi ostatnio koszulkę, ale no właśnie to nie miało być o ciuchach. I to by było na tyle z marca. Jest kwiecień i ja już się nie mogę doczekać tych kilku gier, o których będę Wam mówiła. No i kilka gier też ma do nas tutaj w tym kwietniu przylecieć, na przykład ma być to Tiny Epic Pirates i ja czekam na to niesamowicie, tym bardziej, że mam kilka fajnych pomysłów na zdjęcia. Um, I tyle, na razie.
Gry planszowe mają być o grach.